Kolory wpływają na nasze wnętrze, to fakt. Oddziałują na nasze zdrowie, na naszą psychikę, ale też oddziałują na nasze przestrzenie mieszkalne. O tym, jak wpływają kolory na nas, chciałabym Wam opowiedzieć w cyklu o psychologii kolorów. Zaczynamy od bieli, beżu i brązu. A ponieważ kolorem roku 2025 jest mocha mousse, zaczynamy od mebli w tym kolorze. Z czym nam się kojarzy brąz? Oczywiście z ziemią, z bezpieczeństwem, z ugruntowaniem, z przyjaznością, ale też z elegancją. Brąz we wnętrzach to jest taki naturalny wypełniacz przestrzeni. A dodaje mu elegancji, dlatego wykorzystywany jest na przykład w gabinetach, w bibliotekach, w biurach, żeby dodać prestiżu, ale też w klubach męskich w latach 90. XIX wieku. I jest to kolor, który tworzy przytulność, ale też cudowne tło dla innych kolorów we wnętrzu. Zresztą wiemy, że brązów jest mnóstwo, od bardzo jasnych, delikatnych, wpadających w beże, aż po ciemne, w granicach czerni, tak jak na przykład drewno wenge. Kolory brązowe we wnętrzu zawsze dodają mu przytulności, aczkolwiek nie możemy przesadzać z nimi, ponieważ stworzy nam się dość ciemna przestrzeń. W związku z tym dobrze jest, jeżeli brązowi towarzyszą kolory uzupełniające. Na przykład blade, zmiękczone żółcią błękity, a lekkie zielenie, ale też biel, szarość, rudość czy krem albo beż. Brązowe wnętrza tak naprawdę były popularne zawsze. Były charakterystyczne dla renesansowych i barokowych wielkich szaf. Przypomnijmy sobie szafy gdańskie o niesamowitej strukturze, ale też ciemnym kolorycie drewna. Bardzo popularne ciemne drewno, takie mocno brązowe, było w latach późnych 90. XIX wieku, ale też na początku XX wieku. Art Deco kochało ciemne drewno, zwłaszcza jeżeli to drewno miało tak zwaną czeczotę, czyli pewien rodzaj dysfunkcji biologicznej tworzącej niesamowite wzory. Kolor brązowy we wnętrzu charakterystyczny jest też dla stylu kolonialnego, a więc tego sprowadzanego lub inspirowanego koloniami, ale też, jeżeli pamiętacie film Pożegnanie z Afryką, w klubach męskich były przepiękne sofy z ciemnej, brązowej, tłoczonej skóry, które były synonimem prestiżu, elegancji czy dżentelmeńskich układów. Kolor brązowy charakterystyczny jest dla mebli klasycznych.
Tych, które właśnie kojarzą nam się z minionymi epokami. Przepięknie sprawdza się on w architekturze dworkowej, ale też jest to kolor, który zawsze dodaje ciepłoty. Jeżeli marzymy o eklektycznych wnętrzach, to możemy zastosować na przykład stare meble w brązowym drewnie zestawione z nowoczesnymi. Kolor brązowy to także kolor, który nas uspokaja, ociepla. W związku z tym, jeżeli chcemy, aby nasza przestrzeń była bezpieczna, te elementy brązu są jak najbardziej wskazane. Brąz to kolor bezpieczeństwa, ale w dawnej przeszłości, wyobraźcie sobie, to jest taki paradoks historii albo chichot historii, o ile teraz jest synonimem elegancji, profesjonalizmu, właśnie bezpieczeństwa, kiedyś kojarzył się, no mówiąc wprost, z biedą, ponieważ kojarzony był z habitami mnichów, które były oczywiście w zgrzebnym brązowym kolorze. Więc zobaczcie, jak historia zatoczyła woltę od koloru, powiedzmy, ubóstwa i pokory, po kolor elegancji i przytulności. Chyba nie ma bardziej popularnego w tej chwili koloru niż beż. Beż kojarzony z elegancją, ze spokojem, ze stabilnością, kojarzony z elegancją, subtelnością. Więc to jest taki kolor, który pojawia się praktycznie wszędzie. Nawet mamy do czynienia z aranżacjami monochromatycznymi w beżowym kolorze. Ale tak naprawdę ten kolor stał się popularny dopiero na początku XX wieku. Został spopularyzowany przez niesamowitą dekoratorkę wnętrz Elsie de Wolfe, która była dekoratorką sławnych i bogatych, przede wszystkim w Nowym Jorku. I to ona zachwyciła się beżem jako tak zwanym kolorem uniwersalnym, bo rzeczywiście trudno odmówić beżowi uniwersalności. Legenda głosi, jedna wersja mówi o Akropolu, druga wersja mówi o piramidach w Egipcie. Legenda ta głosi, że kiedy Elsie zobaczyła tę budowlę, wykrzyknęła w ekstazie: toż to beż, toż to mój kolor. I ona go wprowadziła na salony i rzeczywiście on się pojawia praktycznie wszędzie. Co daje wnętrzu? No przede wszystkim daje wnętrzu spokój, jasność. Zwłaszcza, że tych odcieni beżu mamy bardzo dużo. Dobrze, jeśli towarzyszy mu odpowiedni kształt mebla albo odpowiednia faktura materiału. Beż nie lubi połysku.
Beż bardzo dobrze wygląda w macie. Połysk sprawia, że zyskuje perłowy poblask i to nie zawsze może się podobać. Natomiast w splotach, w elementach takich zmatowionych wygląda doskonale. Mam jeszcze dla Was jedną anegdotę dotyczącą beżu, ale o niej opowiem za chwilę, bo jeszcze chciałabym powiedzieć, w jakich stylach się sprawdza. No oczywiście w stylu mid-modern z lat 50. Beż pojawił się w stylizacjach Art Deco. Jest bardzo popularny w nowoczesnych wnętrzach. Tak jak powiedziałam, często pojawia się w monochromatycznych aranżacjach i beż tak naprawdę jest punktem wyjścia. Musimy pamiętać, że w pewnym momencie staje się monotonne. Jeżeli staje się monotonny, to nie czujemy się we wnętrzu do końca komfortowo. Dobrze go przełamać kolorami, na przykład pięknymi błękitami, subtelnymi zieleniami. Cudownie z beżem komponuje się terakota i rdza jako kolory. To jest kolor, który tak naprawdę uwypukla inne barwy, ale trzeba uważać, żeby były one lekko złamane żółcią. Wtedy wszystko jest ciepłe, bo beż to kolor ciepła. Obiecałam Wam na koniec anegdotę. Nie jest ona zbyt sympatyczna, ale jest historyczna. Wyobraźcie sobie Izabelę Kastylijską, wielką królową, która złożyła śluby Maryi Dziewicy, gdy jej mąż oblegał Granadę. Otóż obiecała sobie, że nie zdejmie, uwaga, bielizny, dopóki jej mąż nie zdobędzie tego miasta. No cóż, zajęło mu to 11 lat. I teraz wyobraźcie sobie tę białą bieliznę po 11 latach. <clears throat> Ma ona dużo wspólnego z beżem i na cześć królowej została nazwana Izabelinem albo kolorem izabelinowym. Ja Was nie namawiam do tego typu praktyk, natomiast polecam beż jako piękne wypełnienie wnętrza. Biel, królowa wszystkich kolorów, bo pochłania wszystkie barwy widzialnego światła, jest nieodzownym elementem wyposażenia naszych wnętrz, ale też głęboko wpływa na postrzeganie przestrzeni. Jak się to ma do naszych wnętrz? Oczywiście wnętrza białe kojarzą nam się z czystością, z prostotą, także ze sterylnością, ale też z porządkiem. W związku z tym biel jako kolor idealnie nadaje się zarówno na tło dla innych elementów kolorystycznych, ale także jako element podstawowego wyposażenia. I tu musimy zwrócić uwagę na jedną rzecz. Oczywiście biel bieli nierówna, ale też zwróćmy uwagę na to, że biel bardzo dobrze, aby załamywać inaczej światło, sprawdza się w różnych fakturach, jak na przykład w takiej barankowej. Wtedy zupełnie inaczej to światło z bielą pracuje.
Kochamy biel od początku. Kojarzy nam się z niewinnością, z dziecięctwem, dlatego znajdziemy je zarówno w pokojach dziecięcych, ale jeżeli mówimy o czystości i higienie, no to mamy takie dwa elementy, mianowicie kuchnię, chociaż odchodzimy w tej chwili od bieli w kuchni, ale bardzo często w stylu rustykalnym kuchnia była biała. Biel kojarzy nam się też oczywiście ze sterylnością i ze szpitalem, no jest to inny rodzaj wnętrza. Wróćmy do domów. Biel jest absolutnym faworytem, jeśli chodzi o pewne style wnętrzarskie. Mówimy tutaj o stylu Scandi, w którym biel jest bardzo ważnym elementem, bo rozjaśnia przestrzeń. Mówimy tutaj o stylu shabby chic, w którym biel jest przetarta, taka spatynowana, zestarzona. Biel była nieodzownym elementem architektury modernistycznej. Wszystko, co powstało w okolicach Le Corbusiera, było absolutnie białe, z nieodzowną stalą na przykład. Biel była ulubionym kolorem, ale uwaga, wzbogaconym o złoto w rokoko, bo jest lekka, chmurkowata. Jeśli dodamy do tego dekory i ornamentację i je lekko pozłocimy, uzyskujemy ten frywolny urok rokoko. Biel absolutnie była ulubionym kolorem Le Corbusiera, wielkiego guru architektury. Biel wreszcie jest znakomitym kolorem do pokoju dziecięcego. Pokoje dziecięce, właśnie sugerujące czystość, niewinność, bardzo często wykorzystują białe mebelki. Co ciekawe, z bielą kojarzą nam się bardzo różne elementy wnętrzarskie, ale nie wiem, czy wiecie, że po raz pierwszy na taką pełnowymiarową skalę zaczęto malować sufity na biało dzięki wspominanej już dzisiaj Elsie de Wolfe, która oczywiście wprowadziła beże na salony, ale to właśnie ona zasugerowała białe sufity, żeby powiększyć i rozjaśnić przestrzeń. Oczywiście w dzisiejszym odcinku tylko liznęliśmy, że tak to ujmę, kolorystyki jej wpływu na wnętrza. Skupiliśmy się na bieli, beżu i brązie, ale chcemy kontynuować ten cykl i chcę Wam opowiadać o innych, bardziej żywych kolorach i jak one wpływają na nasze mieszkania czy domy. Jeśli spodobał się Wam ten odcinek, to zapraszamy, żebyście śledzili nas na YouTubie. Chętnie zobaczę łapkę w górę i subskrypcję. No i zapraszam Was na kolejny.